Przedstawiamy przegląd leku Retoxin. Według producenta, Retoxin to suplement diety w postaci kapsułek, o naturalnej formule. Może wspomagać dobre samopoczucie w zakresie funkcji detoksykacyjnych organizmu i eliminacji odpadów oraz toksyn. Według wielu nabywców może również okazać się doskonałym uzupełnieniem kuracji zwalczających infekcje jelitowe w obecności robaków i pasożytów. Jego wewnętrzna formuła może okazać się cennym uzupełnieniem diety detoksykacyjnej oraz wszelkich porad lekarskich w przypadku nagromadzenia substancji odpadowych. Jego naturalne składniki mogą wspomóc prawidłowy przebieg procesów metabolicznych, jelitowych, trawiennych i wydalniczych. Suplement może pomóc poprawić regularność pracy jelit i wypróżnianie, a także wspomóc naturalne wzmocnienie naturalnych mechanizmów obronnych organizmu. Na stronie producenta znaleźliśmy recenzję i skład leku, który jest całkowicie naturalny. Link do oficjalnej strony znajduje się w opisie pod filmem. Subskrybuj kanał, pojawią się nowe recenzje.